Rozpoczynamy kolejne Dzieje się za moimi plecami. Też się coś rozpoczyna. Pierwsze otwarte Mistrzostwa Południowej Polski Pogoria Rescue League, a więc mistrzostwa w ratownictwie wodnym, z których to mistrzostw dzisiaj bardzo duża, obszerna relacja w naszym programie, ale będzie też oczywiście coś z muzyki, będzie też coś z teatru i odwiedzimy przepiękne, nie tylko e, takie przyrodnicze jak Pogoria trzy, miejsce w Dąbrowie Górniczej, czyli fabrykę pełną życia. Wojciech Żegolewski, zapraszam na program.
Oh, I feel good, I feel so fine. I'm making moves and getting mine. And I need you to get in line. 'Cause if we're gonna make it, yeah, yeah, we'll make it right.
Tak teraz balansująco będę mówił, bo będzie o balansujących rzeźbach. Pałac Rozkochów to kolejne miejsce, które odwiedzimy w dzisiejszym Dzieje się. Tam bowiem pan Jerzy Kędziora. To jest znany artysta, znany rzeźbiarz także w województwie śląskim. Wystarczy wybrać się do jurajskiego Olsztyna, gdzie jego rzeźby właśnie balansują i wszyscy robią takie wow, jak to możliwe, że to wisi w powietrzu. To właśnie te e, rzeźby możecie teraz zobaczyć w przestrzeniach e, Pałacu Rozkochów i w przestrzeniach e, tamtejszego parku. Są naprawdę piękne, co zresztą uwieczniły nasze kamery.
Piękne, balansujące rzeźby, które wisiały tuż przed wejściem do pałacu, to one mnie skierowały właśnie do tego miejsca, a razem ze mną jest pan Andrzej, który coś więcej opowie nam o tych właśnie rzeźbach, które wiszą w powietrzu. Panie Andrzeju, dzień dobry. W takim razie może zacznijmy od tego, żeby jakby nasi widzowie dowiedzieli się, w jakim miejscu jesteśmy.
Jesteśmy w Rozkochowie, a dokładniej w Pałacu Rozkochów, w gminie Walce, w powiecie krapkowickim, niedaleko Głogówka.
No właśnie, przejeżdżaliśmy tutaj i zauważyłam piękne, wiszące rzeźby. I teraz niech nam pan powie, ile tych rzeźb u was jest i czego one dotyczą, jak w ogóle powstał pomysł, żeby one tutaj zawisły.
Są to rzeźby balansujące Jerzego Kędziory. Jest to światowej sławy artysta. Te rzeźby dotychczas prezentowane były na terenie kilku kontynentów, między innymi w Amsterdamie, w Stanach Zjednoczonych.
W Dubaju na przykład, w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Niektóre z tych rzeźb po raz pierwszy prezentowane są w Polsce i tutaj właśnie w Rozkochowie. Mamy dziewięć kompozycji, które składają się na wystawę, którą, której nazwa jest Zawieszenie, Dopełnienie. Zaprosiliśmy artystę, a jednocześnie zagrała tutaj pewna, pewien element znajomości z właścicielem pałacu, panem Grzegorzem Wnękiem, i dzięki temu te rzeźby są prezentowane tutaj.
Proszę powiedzieć coś więcej o pałacu, bo widzimy, że można powiedzieć ruiny pałacu, ale w środku e, przygotowane jest tu też kawiarenka, gdzie goście mogą przyjść, usiąść, wypić kawę w bardzo fajnym i bardzo ładnym otoczeniu przyrody.
Pałac od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ma nowego właściciela, który postanowił, że obiekt nie tylko będzie przygotowywany do remontu, ale też będzie pełnił funkcję lokalnej, regionalnej instytucji kultury, pod kątem też spotkań integracyjnych i taką też rolę spełnia. Sam pałac. To jest pałac w stylu baroku francuskiego, zbudowany w osiemnastym wieku. Do niedawna mieliśmy pewne elementy związane też z dworem renesansowym. Dzięki odkryciom badaczy z ostatnich dwóch, trzech miesięcy udało nam się dotrzeć do sgraffito. To są takie pewne elementy charakterystyczne dla renesansu, które zachowały się również wewnątrz pałacu, a także polichromie renesansowe.
Proszę, czyli nie tylko balansujące rzeźby, ale też historia jest tutaj do zobaczenia dla mieszkańców i turystów.
Tak jest, pałac jest zachwycający, bo chodząc jego pomieszczeniami można naprawdę dużo, dużo opowiedzieć o jego przeszłości, o poprzednikach, o właścicielach, o, o rodach, które tutaj panowały, o Redernach, Piklerach, Harrachach, Zertosach. No, historie są niesamowite.
'Cause if we're gonna make it, yeah, yeah, we'll make it right.
Teraz w Dzieje się będzie zadanie na wyobraźnię, coś jak w ulicy Sezamkowej. Wyobraźcie sobie, że to, co za mną, to nie budynek, tylko taka gigantyczna biblioteczka i tak układamy sobie książki. A pierwsza książka, która na tą gigantyczną biblioteczkę ze stali nierdzewnej mogłaby trafić, to Powieść Magdaleny Szydeł-Krawiec. Dlaczego Krawiec? No o tym najlepiej przekonać się czytając samemu. Ja wam tylko powiem, że to jest powieść, która w świetny sposób łączy klimat Łodzi z klimatem Górnego Śląska i to z bardzo wyjątkowym miejscem na Górnym Śląsku, Nikiszowca. Nasza główna bohaterka, czyli dziennikarka Alicja Rudzka, zbliżając się do czterdziestki, postanowiła troszeczkę bałagan w życiu poukładać, no w dość specyficzny, trzeba przyznać, sposób, bo rozwiązując kryminalną zagadkę morderstwa, gdzie przy ciele ofiary znaleziono tajemnicze trójkąty i ten trop wiedzie ją właśnie na nasz kochany katowicki Nikisz, a tam naprawdę dzieje się i tajemnica goni tajemnicę. Jedna niezrozumiała sprawa drugą niezrozumiałą sprawę e, powoduje, więc naprawdę jest co czytać. Na wrzesień lektura jak znalazł.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
Dzieje się teraz czas na kalendarium i na bywa się, ale zanim zaczniemy, to przypomnienie o tym, że na naszym Facebooku czekają już na Was pierwsze nagrody, czyli książki Magdaleny Szydeł-Krawiec. Co zrobić, żeby wygrać? No po pierwsze wejść na Facebooka programu Dzieje się, a po drugie sprawdzić regulamin na w w w kropka t v s kropka p l. Ale książki to nie jedyne, co możecie wygrać w naszym programie, bo mamy dla Was też karnety, wejściówki na naprawdę fantastyczne święto muzyki klimatyczne. Już dzisiaj w Ostrawie rusza Festless Festival. Potrwa aż trzy dni. Wśród nich, wśród tych wszystkich wykonawców, którzy są na line-upie, między innymi Karolina Czarnecka, ale oprócz naszej polskiej wykonawczyni mamy też naprawdę perły. Pozwolicie, że przeczytam, gdyż Czechem nie jestem. Będzie można usłyszeć między innymi Podzemny Orkiestr, Prago Union, Wrastla, Redl z kapelą. Czujecie się zachęceni? No ja jak najbardziej. To oczywiście nie wszystko. Już jedenastego września, dokładnie tu, gdzie jesteśmy, no może nie przy tej lokomotywie, ale na terenie Fabryki Pełnej Życia w Dąbrowie Górniczej rusza pierwsza edycja Craft Bazaru dla Ukrainy. To będzie naprawdę świetna okazja do tego, żeby kupić coś dla siebie. I to nie tylko dla siebie, ale i dla swojego domu. Przyjadą bowiem wytwórcy rękodzieła, ale takiego bardzo designerskiego, nowoczesnego, wszystko co dla domu, wszystko co dla naszej urody, szczególnie tej kobiecej. No a przy okazji będzie można w wyjątkowy sposób wesprzeć twórców z Ukrainy. jedenastego września Craft Bazar dla Ukrainy, Fabryka Pełna Życia w Dąbrowie Górniczej. My teraz w kalendarium dzieje się, sprawdzamy, co dziać się będzie w najbliższych dniach i tygodniach. I tak od drugiego do czwartego września, więc tak jak już zapowiadaliśmy, Festless Festival, wszyscy maniacy nie tylko czeskich brzmień, po prostu dobrej muzyki mile są w Ostrawie widziani. Dzień później, a więc trzeciego Września w sobotę w Bydgoszczy wystąpi Daria Zawiałow w Fabryce Lloyda. Początek koncertu o dwudziestej pierwszej. czwartego września w niedzielę Something Rotten, czyli coś się psuje. Wyjątkowa sztuka w Teatrze Muzycznym w Gdyni. Początek godzina siedemnasta. szóstego września we wtorek Krystian Ochman, ekskluzyw, a więc jeżeli ktoś chce zobaczyć naszego ostatniego finalistę Eurowizji, to może wybrać się do Domu Muzyki i Tańca w Zabrzu na godzinę dziewiętnastą. dziewiątego września, a więc w piątek, koncert Ali Kryształ, koncert połączony z wizualizacjami na żywo w Cechowni w Gliwicach o godzinie dwudziestej. szesnastego września, to już będzie piątek, wyjątkowy koncert Lady Pank, tacy sami od czterdziestu lat. Ci panowie naprawdę dają czadu już cztery dekady. Przekonać się o tym będzie można w Amfiteatrze Kadzielnia w Kielcach o godzinie dziewiętnastej. dwudziestego czwartego września w sobotę Wolara, koncert tenorów Leon Voci i zespołu Art Music Trio w Centrum Kultury w Wodzisławiu Śląskim o godzinie osiemnastej. A my już jesteśmy na Molo Pogorii trzy, gdzie wokół tak de facto dzieje się dzisiaj rzecz wielka. Po kilkuletniej przerwie wróciły zawody mistrzostwa, otwarte mistrzostwa południowej Polski w ratownictwie wodnym. Razem ze mną autor tego zamieszania, Adrian Wrona, koordynator ratowników w Dąbrowie Górniczej, no i współorganizator tych zawodów. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, osiem lat, jak dobrze policzyłem, tych zawodów tutaj nie było.
Dokładnie tak, osiem lat ich nie było, dlatego postanowiliśmy te zawody tutaj, że tak powiem, odświeżyć i mamy zamiar, że tak, mamy nadzieję, że te zawody już będą odbywać się cyklicznie co roku.
No bo ratowanie życia chyba nic ważniejszego od tej kwestii nie ma, a wy uczycie tego w tak pięknym miejscu, więc chyba też i ci, którzy na to patrzą, trochę chętniej te wasze knyfy podglądają.
Dokładnie tak, ale też głównym celem tych zawodów też jest głównym założeniem e, pierwsza pomoc, tak? E, wiedza, umiejętności z, te, z zakresu tej pierwszej pomocy i zapraszamy też wszystkich plażowiczów, dzieci, młodzież, dorosłych, mogą uzyskać certyfikat z takiego szkolenia i przede wszystkim nauczyć się troszeczkę, jak przebywać bezpiecznie na zbiornikach wodnych.
Tak jak takiego ratownika na takich zawodach przetestować, żebyście wiedzieli, że on jest najlepszy.
No, mamy do tego specy-, specjalne treningi, trenujemy, zresztą sami się doszkalamy, mamy tak zwane zaprawy zawsze, zawsze przed jakimś większym dyżurem, czy to weekend, czy coś, szkolimy się, no i przygotowujemy oficy-, o, też yy, osobno, tak? Każdy, każdy zawodnik z osobna się przygotowuje do tych zawodów, więc żeby w każdej konkurencji po prostu wypaść jak najlepiej.
My pokażemy wam oczywiście, kto tutaj dzisiaj okazał się najlepszy. Pokażemy wam, jak te e, zawody Pogoria Rescue League przebiegają. No i to trzymamy organizatorów za e, słowo, że już co roku teraz będą się na Pogorii takie właśnie mistrzostwa e, odbywały. A wy się nie bójcie udzielać pierwszej pomocy, bo te trzydzieści sekund to jest ten najważniejszy czas, kiedy możemy komuś pomoc nieść.
'Cause if we're gonna make it, yeah, yeah, we'll make it right.
Przyjmę strzał, jaki we mnie mierzysz. Przyjmę strzał, jakby silny nie był, bo nikt nie umie kochać tak jak ja. Przyjmę strzał, jaki we mnie mierzysz.
A razem ze mną gość tego odcinka Dzieje się Adam Stachowiak. O tym człowieku być może, a ja twierdzę, że na pewno słyszeliście, bo jest to najmłodszy Polak, który skomponował i wydał swoją płytę, bo miałeś lat?
Cztery dokładnie.
To nie jest żart, on miał cztery lata, kiedy ukazał się album Anielskie kompozycje czterolatka. No i musieliśmy poczekać lat, chyba równe dwadzieścia, jak dobrze liczę, żeby się ukazała twoja druga płyta.
Dokładnie. Po dwudziestu latach y, pracy twórczej i koncertowania w końcu udało mi się nagrać album Dotrę na szczyt. To jest jedenaście nowych piosenek stworzonych w całości przeze mnie. Muzyka, słowa, wykonanie, aranżacja, produkcja. E, udało się, jestem bardzo dumny z tej płyty.
dwadzieścia lat to w dorobku artysty szmat czasu. Niektórzy wydawali w tym czasie dwadzieścia płyt. Ty kazałeś swoim fanom czekać dwie dekady na nowy krążek. Dlaczego?
To jest taka sytuacja, w której jako dziecko nie wiesz jeszcze, co chcesz dokładnie robić. U mnie było troszeczkę inaczej, ponieważ u mnie muzyka była od zawsze. Wcześniej to był gatunek disco, dance, dzisiaj muzyka popowa, bardzo emocjonalne ballady, uduchowiona płyta. Musiałem wiele czasu, potrzebowałem na to, żeby dojrzeć i życiowo, i muzycznie, i ta płyta dokładnie taka jest.
Czy to jest płyta, którą możemy na przykład tutaj w tych pięknych okolicznościach przyrody Pogorii trzy puścić i to będzie taka plażowa, e, dobra nuta, czy może jednak e, przy herbatce i w domu?
Zdecydowanie to jest płyta do słuchania po cichu, samemu, na słuchawkach, na głośnikach, w domu, w samochodzie. Wtedy, kiedy faktycznie możemy zajrzeć w głąb siebie i troszeczkę bardziej pomyśleć. Oczywiście to jest muzyka rozrywkowa i można jej słuchać także na plaży, jeżeli ktoś ma ochotę. Ja gorąco do tego zachęcam. Najlepiej jak najgłośniej, tak żeby wszyscy się wokół denerwowali. To będzie świetna promocja, a, a tak poza tym na pewno bardziej jest to płyta dla ludzi, którzy ch- chcą wejść w głąb siebie, którzy chcą wyjść z jakiejś trudności i pomóc sobie właśnie muzyką.
To jest płyta, która składa się z jedenastu utworów, wszystkie są po polsku i jak sam o tych e, utworach mówisz, to są e, utwory skomponowane w e, klimacie złotych lat dwutysięcznych, czyli tej pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku.
Tak. Tak, to wydaje mi się, że to jest najlepsza muzyka popowa, jaka po- powstała i teraz zauważam taki e, trend powrotu do lat dwutysięcznych. Wcześniej mieliśmy osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, czyli lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, teraz lata dwutysięczne e, są tym, co zawsze było w moim sercu i myślę, że też w wielu sercach, zwłaszcza ludzi mo- mojego pokolenia.
Także jak chcecie odmłodzić się muzycznie o dwadzieścia lat, najnowsza płyta Adama Stachowiaka czeka i czeka także u nas. Zajrzyjcie na Facebooka programu Dzieje się, można bowiem tą płytę wygrać i to nie jest jedyna nagroda, jaką dla Was przygotowaliśmy, bo mamy także dla Was wejściówki do Muzeum Wsi Kieleckiej. Proszę bardzo, dla każdego coś dobrego. Jak ktoś chce pozwiedzać, to też coś wygra, jak ktoś chce coś posłuchać, to też coś wygra. A ja Ci bardzo dziękuję. Adam Stachowiak, najmłodszy Polak, który kiedykolwiek w historii sam skomponował i wydał płytę. On miał cztery lata, jak to zrobił, no a teraz ma dwadzieścia cztery i kolejna płyta o takim, można powiedzieć, proroczym tytule.
Najmłodszy w Polsce, dziękuję bardzo. Dotrę na szczyt, dzięki za rozmowę, było bardzo miło.
Trzymamy kciuki, żeby dotarł na szczyt.
Przyjmę strzał, jaki we mnie mierzysz, przyjmę strzał, gdy mnie znów uderzysz, bo nikt nie umie kochać tak jak ja.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
To jak, podobało się?
Bardzo.
No, wam mam nadzieję, że też się podobał y, nasz kolejny odcinek Dzieje się. Widzimy się za tydzień. Nie martwcie się, że się wakacje skończyły. Lato jeszcze trwa. Mamy dla was mnóstwo kolejnych propozycji takich eventów właśnie jak Pogoria Rescue League, ale też wielu innych kulturalnych wydarzeń. Do zobaczenia za tydzień, a za dzisiaj już dziękuję. Wojtek Żegolewski. Do zobaczenia.
Typu węgorz, osobę poszkodowanego i wspólnie razem.
Wow!
Oh, I feel good, I feel so fine. I'm making moves and getting mine. And I need you to get in line. 'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.